Cześć! W tym materiale postaram się odpowiedzieć na pytanie, dlaczego niektóre odmiany pomidorów słabo kwitną, słabo zawiązują owoce, no i ogólnie nie jest tych owoców na krzaku dużo. A wiadomo, chcielibyśmy, żeby w pełni sezonu krzaki były od góry do dołu całe czerwone. Także startujemy. Przede wszystkim należy zacząć od wyboru odpowiednich odmian. Staraj się wybierać odmiany pomidorów, które są znane z obfitego kwitnienia i owocowania. Odmiany koktajlowe często mają więcej kwiatów niż duże odmiany pomidorów. Z pomidorów malinowych możesz sięgnąć na przykład po Cherokee Purple lub Brandywine. Z pomidorów krzaczastych dobry będzie Rutgers, Celebrity, Mountain Pride. A z pomidorów wysokich Big Boy, Sungold, Juliet, Black Cream, Yellow Pear czy Sweet Million. Gdy już mamy wybrane sadzonki, które cechuje duże kwitnienie i owocowanie, kolejny punkt to odpowiednie warunki glebowe. Należy odpowiednio przygotować glebę dla naszych pomidorów. Pomidory najlepiej rosną w dobrze przepuszczalnej glebie, która jest bogata w składniki odżywcze. Przed sadzeniem warto wzbogacić glebę kompostem lub dobrze przekompostowanym obornikiem. Ewentualnie możesz wymieszać ziemię z ziemią ogrodniczą, tak pół na pół. Optymalne pH dla pomidorów wynosi od 6 do 6,8. Gleba lekko kwaśna jest idealna, ponieważ umożliwia roślinom lepsze przyswajanie składników odżywczych. Przed sadzeniem warto przetestować pH gleby i jeśli to konieczne, skorygować ją przy użyciu np. wapna dla podniesienia pH gleby lub przy użyciu siarki dla obniżenia pH gleby. No to mamy pomidory posadzone. Teraz trzeba zadbać o to, żeby miały one co jeść, no i co pić. Przechodzimy do kolejnego punktu, do nawożenia. Tutaj pokrótce wymienię, jakie składniki powinny znaleźć się w nawozach, które stosujemy, a w osobnym materiale skupię się nad każdym z tych mikroelementów czy makroelementów i sobie je szczegółowo omówimy. Także regularne nawożenie jest kluczowe. Pomidory potrzebują dużo fosforu, dzięki któremu będą kwitły. Można zastosować nawozy o wysokiej zawartości fosforu typu NPK. Pamiętaj również o innych makro- i mikroskładnikach, takich jak potas, azot, magnez, wapń czy bor.
Pomidor najedzony, no to teraz dobrze by było, żeby czegoś się napił. Odpowiednie podlewanie. Pomidory potrzebują regularnego podlewania, ale nie lubią nadmiaru wody. Także podlewanie powinno być równomierne, najlepiej rano lub wieczorem, unikając przy tym zwilżenia liści. Plus jeśli masz jakiś system podlewania kropelkowego, no to wtedy o to już nie musisz się martwić. Ja osobiście stosuję metodę, że daną porcję wody przeznaczoną na dany krzak w ciągu doby dzielę na pół. Pół tej wody krzak dostaje rano i drugie pół dostaje wieczorem. Odpowiednia temperatura oraz nasłonecznienie. To jest kolejna kwestia, do której przechodzimy. Pomidory potrzebują dużo słońca, co najmniej 6-8 godzin dziennie oraz potrzebują dużo ciepła, ale bez przesady. Temperatura w nocy powinna wynosić około 18-20 stopni, a w dzień 24-26. Powyżej tych temperatur może zacząć się zwijanie liści. Jest to objaw, że roślina broni się przed upałami, a także może zacząć zrzucać kwiaty czy też zawiązki. Przy naszych sadzonkach cały czas musimy pamiętać o regularnym usuwaniu pędów bocznych, tak zwane wilki, oraz o przecinaniu dolnych liści. Pozwala to roślinie skupić energię na kwitnieniu i na owocowaniu. No i na koniec, monitorowanie upraw pod kątem szkodników oraz chorób. No i w porę należy interweniować odpowiednim środkiem ochrony roślin. To wszystko. Jeśli masz pytania, zostaw je w komentarzu. Ja Wam dziękuję i do następnego odcinka. Cześć!